Siwy dym. A tam też jest, zobacz. O wow, jak fajnie. Hm.
Sorry? I don't know.
We don't know either.
We don't know either, to be honest. But looks alright. Maybe. Co o tym myślicie? Hmm. Spoko. Dobra, idziemy dalej. O, widzę, że nam troszkę podparowało się.
To wyłącz.
A tu, kochani,
Patrz, jaki piękny kwiat tu z boku jest.
jak widać, co mamy? A malutkie bananki, ale to takie naprawdę mini, turbo, turbo małe. Jak może być turbo małe?
Baby one.
Tutaj kwiatuszek bananowca. Także widzicie, jak kwitnie. Cudownie, pięknie. Wygląda tak, jeszcze jak jest nierozkwitnięte do końca. I tutaj na takiej łodydze. Proszę. Dobra. Są wszędzie te bananowce. Czyli tak wygląda, kochanie, bananowiec.
Mhm.
Dla naszej wiedzy. Czyli tutaj to już nie jest bananowiec. Popatrz, co tutaj mamy. Hello.
Hello.
Co?
Oj, przepraszam.
Okej, i tutaj mamy bibliotekę. Widzę, że buciki ściągane przed wejściem.
Żeby pokazać spód, przekręć troszkę kamerkę w dół, tak. Tak. O, właśnie. I albo jeszcze trzeba zobaczyć. Weź,
Pięknie tu jest, kochanie, co? Pogoda dopisuje.
weź sticka tak ułóż, o tak, bardziej na płasko, bo wtedy jeszcze ona bardziej pokaże.
Że tak?
O tak. Mhm.
Jest tu pięknie, no.
Tam fajna jakaś woda turkusowa w ogóle jest. Jak dobrze.
Tak?
Ta, no to ktoś to zobaczy.
A no tak. My tego nie widzimy, kurka, no.
Znaczy na filmie zobaczymy, nie? Fajnie tutaj jest.
Mhm. Też mi się tu podoba, naprawdę. Cieszę się, że tu przyjechaliśmy, prawda? Zmykamy, kochanie, z tego miejsca, prawda?
Mm. Wiesz co? Poczekaj na chwilkę.
Tak. Już momencik. A jaka ja jestem ciekawa. Wszystkie jesteście śliczne. Tak, każda jest inna. Nie wiem, czy kochani kojarzycie taką gierkę. Może nie wyglądała tak dokładnie. O, widzę, że tutaj jest na bańki mydlane. Ale widzicie, tu macie kuleczkę. Spróbuję zademonstrować. Zrobię inaczej. O. Tak.
Dobra, odkładamy, nie świrujemy. I taki tutaj w tym parku botanicznym, żeby sobie przyjść, wypić sobie kawkę, coś zimnego, zjeść jakiegoś loda. Spoko miejsce. Jak najbardziej. I oczywiście nasze święta, które w tym roku będą przy temperaturze myślę trzydziestu stopni. Tu kolejny akcent świąteczny. Jakieś ozdoby. Tutaj napis Merry Christmas. No, wygląda to tak. No i kochani, spotykamy na swojej drodze ciufcie. Konduktora nie ma, także nie pojedziemy. Zmierzamy w tą stronę, czy zmierzamy?
Tam są jeszcze zwierzątka.
Tam są strusie, to byliśmy tutaj, czy nie? To nie było to miejsce. Tak.
Tu byliśmy od tamtej strony.
Z tamtej strony.
A to są te dwa, które były.
Czyli to są strusie też. No chodźmy, zobaczymy te strusie, bo te, te są inne, prawda? O, witamy pana strusia, albo panią strusią, strusiową. Dzień dobry.
Tu też jakaś zieleninka.
Tam się ten w tyłek gryzie, widzisz? Swędzi go coś.
Nie, to skrzydełko.
To skrzydełko. Ale mają wielkie, piękne skrzydła.
Tamte mi się bardziej podobają. Tamten czarny.
No. Ogólnie wszystkie są, mówię, śliczne, tylko każde są inne. Dobra, schodzimy. Popatrz.
O ja! Widzisz ta zieleń?
Może by się udało. Może mi się uda.
Przybliż. Albo nie.
Zmienia kolory.
Co to jest? Tam na dole jest.
Świeci na czerwono. Gdzie siadło?
Na dole było. Nie wiem, czy usiadło, ale gdzieś tam
Może nam się uda, kochani.
znikł mi z pola widzenia całkowicie. Widzisz go gdzieś? Nie, jakby był, to by latał.
Wylatał. Ale śliczny, nie?
Dobra, idziemy dalej.
Ale myślę, że udało mi się go uchwycić.
Nie wiem, co to było, ale to było piękne, coś jaskrawo zielone.
Także widzowie, yy, mam nadzieję, że zobaczysz, ale i też zaczęło świecić na, na różne tam kolorki.
<laughs> Tak, o, no.
Inne z siebie też dało, także no piękne to było.
Zmieniało kolory.
I tu takie bryczki, jak wygląda taki, takiego widzę przy tej bryczce, co widzisz, bawoła, co?
Mm. Tu fajnie też ten domek, chatka.
Kolejna taka, no ta słomiane chatki, jak najbardziej. Tutaj popatrzcie, jak wykorzystana kawałek, popatrz tutaj korzenia, ale jaki olbrzymi korzeń, prawda?
Mhm.
Posadzone.
To tak jakby koryto się stworzyło.
Koryto, kurka, takie jak wygląda, jakby koryto naprawdę. Tutaj klas kwiat lotosu. Tutaj zrobiony z takiego jakiegoś materiału. Zaglądnimy do środka.
Tam jakiś motyl, popatrz, kochanie, śliczny, widzisz go?
Mhm. Ojej.
Nie wiem, czy widzieliście, ale podleciał sobie centralnie pod kamerkę. Ja nie wiem, czy to, czy on to, czy to kamera uchwyciła, czy nie. W każdym bądź razie mamy, mamy kolejną, kolejną kolejkę, ale jak widać konduktora nie ma. Ząg. No dobra. Okej, czyli co? Jesteśmy. You are here, popatrz, baby. Look. Where we are.
No bo to jest całkiem spore, wiesz, miejsce.
You are here.
Tu jest Angkor Forest
A, wygląda miejsce tak. Tak.
and Wildlife Garden. Czyli y, tamten był botaniczny jakoś, ten przy wejściu, a tutaj jest druga część, w ogóle inaczej.
Podpunkty. Dobrze. Idziemy w którą teraz stronę? Forest Garden?
Nie wiem.
Ja bym poszedł do Forest.
No to chodźmy.
Chodźmy do Forest Garden. Szukanie pająków. Co to? Czy to małe bananki?
Nie wiem.
I don't know. Nie, chyba nie. Ale natura tutaj po prostu.
To taka paproć. Coś po mnie chodzi, Jurek, chyba? Nie wiem.
Patrzcie, kochani, jak to tam wygląda w środku. Idziemy dalej do Forest. Forest Garden. Nie wiem, dajcie w komentarzu znać, jak lepiej. Czy na wyższym, czy na niższym, jak wolicie. Czujesz się, kochani, jak w takiej dżungli?
Nie, jak w lesie.
Tak w lesie, nie? Tylko takiej botanicznej. Botanicznym lesie, takim egzotycznym. Fajna ścieżka. Jak mamy ścieżkę, tam jakiś hamaczek. Ktoś sobie chilluje. I gdzie my tu teraz, kochanie, wejdziemy? Wejdziemy. Jest jakaś pajęczyna. Do, dowidziałem. A więc jest pajęczyna, co? Fajnie by było zobaczyć pająka.
Wolniej.
Idziemy tędy? To chodźmy. Why not?
I to co? Może usiądę?
Hm. I co, wygodny?
Bardzo wygodny.
No to git.
Leniwiec w podróży.
Oczywiście musisz usiąść, odpocząć, żebyś się czasem nie zmęczył, słuchaj.
Siedzący na, na pięknym fotelu leniwcowym.
Git. Fajnie to zrobione jest, no.
Tak jest. Popatrz tutaj sobie do góry.
O wow, to też fajnie.
Co to jest?
Nie wiem.
Wszystko, wszystko, kochani, po prostu wiem, że nagrywamy to może tego wszystkiego tak dużo, ale wszystko jest tak ciekawe, wszystko robi na nas tak duże wrażenie, że po prostu chce się wyciągać tą kamerę i chce się to wszystko pokazywać. Także zapraszam Państwa i chodźcie z nami.
Tu mamy jakąś łódź. Chcesz iść tam, czy tam jest też całkiem...
Chodź, zobaczymy tutaj, co się dzieje. O, tutaj jakieś koniki, wiesz, tu gdzieś pójdziesz, coś się ruszy, tam gdzieś coś wyskoczy, kurka.
Tam jakiś wodospadzik na końcu, że tak powiem.
Też jest w wodzie, no myślałem, że to jest taka wielka ryba, no ale nie no.
A tam nie ma wejścia, pisze, także tam nie pójdziemy. Widzisz? No entry to właśnie tam wtedy.
Okej, czyli co? Czyli w... cofamy się, tak?
Tak, czyli wracamy tą stroną.
A, tu mamy jakiś, popatrz, yy, ten, pluskacz.
No.
Dobrze masz to ustawione? No dobra, chodźmy, popatrzmy tam.
Tak, super.
Zobaczymy, jak, jak wygląda taki tutaj. Można sobie coś kupić sklepik, tak?
Tak. Można lodzika.
Hi.
O, jakieś przekąski są, widzę.
Okay. Uh, ice cream.
Crackers, woda.
Yeah. four thousand.
O, okej. Ile?
Nie.
Cztery. No i super. Thank you. Okun. O, to fajne.
Co takiego?
A tutaj grają.
A, okej. Czyli można sobie porzucać, postrzelać. Postrzelać sobie można z łuku, tak?
Tak. Ale to są takie do gumeczki chyba, co się... A jest łuk, tak.
No okej, no tak, przykleja się, wiesz.
Super, no i młody. Da radę. Ups, o wow.
Pięknie. Well done, brawo.
<laughs>
Brawo, brawo. No i co, kochani, tutaj mamy, znajduje się co? No chodź, zaglądniemy tutaj, co się dzieje. Oczko, popatrz.
Co my tu mamy?
Ja tu zejdę na dół, także... A skąd ta woda się leje? Popatrz. Jak to jest zrobione? Hello. A okej. Czyli już mamy wszystko rozwiązane. Czyli tu jest tutaj ten pan, który prowadzi, jest do góry doprowadzony. Wąż. No i ta woda wydobywa się tutaj, leci jakby z drzewa. Z drzewa sobie tutaj leci. To mamy taki zrobiony malutki wodospadek. Idziemy sobie dalej. Popatrz, kotuś, co tu mamy. Piękne pawie.
O,
I, i między pawiami koguta, który zwariował i chciałby się zamienić w pawia. A tam mamy monkey baby.
o ja.
Look. Hello. Hello monkey.
Zobacz, jakie piękne te pawie. Hello.
Witamy pana koguta. Przywita się pan z nami tutaj? Kogut zwariował. A tutaj proszę, popatrzcie. Co zrobił paw? Skrzydła, popatrz.
No widzę właśnie.
Jak się... No ślicznie wyglądasz. Tak. A tutaj mamy. Tutaj mamy. Monkey.
Nie wchodzaj tam.
Panią małpkę, która sobie tutaj żyje. Może podejdzie. Pani małpko. Pani małpko.
Uważaj, uważaj.
Jesteś, co?
Lepiej przybliżyć.
Dobra. Pani małpka chciała nam kamerkę porwać, ale pani małpce się nie udało. Ale odzyskalibyśmy, wiesz?
Ona będzie szybka, wiesz?
Cieka- no oczywiście, że będzie szybka i ma długie, długie łapki, ale jesteś śliczna.
Gdzie idziesz?
Ale jesteś śliczna, co?
<laughs> Ale się kapie.
Ale jakaś śmieszna.
Pokaż się tu troszkę jeszcze. A mamy jakąś drugą?
Zaraz zobaczymy, co się tam nadal będzie działo, ale...
Tu jest pawik.
Pawik.
Pawik git. Patrz, jaką ma pozę.
No ale fajna jest. Ja wiem, że ona fajnie tylko wygląda. Że to są wredne mopiszony. No ale wygląda bardzo słodko.
O, to już jest max.
Jest baby. That's it.
Okej.
Dobra, chodźmy dalej. Zostawmy małpkę w spokoju. Małpka też już ma dość.
Wow, patrz tutaj, jaki wielki ma ogon ten paw. Patrz! Tu, przed nami.
O wow! O wow!
Ten otworzył się. O, ale jaki super.
Podejdź bliżej z kamerką, wysuń kij, kotuś, wiesz?
No, wiem. Jesteś super piękny i uroczy. Okej. Teraz jest za blisko przybliżony. Aha. A tam jaki siedzi też. Patrz, jaki ma długi ogon, ten niebieski tam z tyłu.
Ja pierdzielę, ale jesteście śliczne. Trzymaj, kochanie. Zobaczymy do tego tutaj.
Patrz na tamtego, jaki ma piękny ogon.
Wariata.
Ten z tyłu za nim, patrz, co siedzi tam.
Pięknie jesteście, tak.
Patrz na tego, jaki ma piękny z tyłu ogon, turkusowy z zielonym, patrz.
Śliczne, no. Śliczny jesteś, panie Pawie. Albo pani Pawico. Nie wiem, nie chcę, poprawcie mnie, nie wiem, czy to samica, czy to samiec. Ale pięknie to zrobiłeś, tak.
Ale zatrząsł.
Ale pewnie samiec śliczny jest. Śliczny jest.
Ten za nim właśnie ma taki długi ogon, zieleń i te oczka takie fajne.
Tamten jest niebieski, one sobie odpoczywają, chillują. Dobra, chodźmy dalej.
No.
Oczekują się, nie wiem, co to ma oznaczać. Czyżbyś... Nie wiem, zadowolony, bo nie widać w oczy. Dobra, zostawiamy was w spokoju. Idziemy sobie dalej. Tam małpka sobie chilluje. Też jest śliczny. Zobaczcie tego tutaj. Pięknie są, pięknie. Ale co tak naprawdę, jeżeli mam powiedzieć o miejscu, o samym miejscu, o tym, jak są przechowywane, czy mają warunki, no warunki wyglądają na to, że mają naprawdę jak najbardziej fajne i dobre, prawda?
Mhm.
Co byś o tym powiedziała? Miejsce jak najbardziej cisza, z dala od tego smrodu, od chaosu, od, od tych spalin. Po prostu sobie chillują, żyją jakby w lesie i, i, i widać, że są dbane i pod dobrą opieką, także, także brawo, super, cieszę się. Cieszę się, że, że tak jest. I tak to wygląda. No a kochani, już nie mogliśmy sobie nie pozwolić, że tak powiem, przywitać się. No dzień dobry, witamy, tak, tak. Dzień dobry, tak, jestem z Polski, witam. Witam was z Kambodży wszystkie panie, co? Witam was, kochane. Tak. No nie bój się, no co ty, kurka. Jak ty masz na imię? No gdzie idziesz, no? Co się po ty... No poszły, widzicie? Zignorowałem je. No dobra, nic. Tu mamy za to kaczki. Tam widać mają kąpielisko, basenik, chillują, odpoczywają. No jak widać, warunki są naprawdę spoko. Tu mają chatkę, cień. Czego móc wie- chcieć więcej?
No a tu, kochani, sami widzicie te kaktusiki. Całkiem już takich sporych, fajnych rozmiarów. Pamiętam, nie wiem, czy to był dokładnie ten sam, ale bardzo podobny miał liście. W domu kiedyś, jak byłem dzieciakiem. Też taki kwiatek, ale to jeszcze nie jest ten. Jeszcze inny, o, bardziej tak wyglądał. I zawsze było nam mówione, żebyśmy uważali, nie dotykali tych liści, że niby te liście są trujące. No ale dobra, nie, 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 nie ten, nie. Nie zbaczając od, od kaktusików. Piękne są. A popatrzcie się na te.